Siema, witam was w nowym filmie. Dawno tego w sumie nie mówiłem, bo od ponad miesiąca chyba filmu nie wrzuciłem. Ale dosłownie wróciłem z szybkim filmem, bo chciałem po prostu wejść na tę gierkę, zobaczyć co i jak, bo jedyne co robię, to aktualnie prowadzę tylko swój serwer fivem, czyli hazerp i w sumie tak to nie gram na żadnych serwerach. Grałem dzisiaj na Shoot GG, do którego linka macie w opisie. I naprawdę fajnie się zmienił ten shoot, więc jeżeli ktoś gra bojówkę, no to może sobie tam wpaść i na pewno fajnie, fajnie się pobawić, pograć i wiecie jak jest. A jeżeli chcecie pograć fajny roleplay, to na moim serwerze WLON, również link w opisie. Zostawcie lajka i zostawcie suba pod tym filmem. Będę wdzięczny. Elo, elo, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj wchodzimy sobie na serwery bojówkarskie. Jest nowa edycja Shoot GG. Wejdziemy sobie to sprawdzić, widzowie. Dawno nie było filmu, o kurde. Dawno, widzowie, nie było filmów, ale sprawdźmy sobie to. Ja pobieram właśnie sobie pliczki. Update po... O kurwa, wyjebał mnie. fivem. Ogólnie no co, oczywiście serwer Shoot GG, linka macie w opisie. Dawno mnie nie było, widzowie, dawno nie było w ogóle filmów. Nie wiem, czy już to mówiłem, bo już jestem chory psychicznie. Dobra, przepraszam, musiałem to wyciszyć. No powiem tak, widzowie, loading screen wygląda fajnie, wygląda napis. Dobra, wygląda okno. Jesteśmy, witamy na...
Ej, pomóżcie mi z czymś.
Wiem.
Daję wam 10 tysięcy i wy ją pobijecie tamtą.
Co to za karły?
Dobra, ale ja nie mogę ten.
Dawaj, raz.
Okej, tak to działa tutaj. Patrz sobie, zmieńmy skórę. Kurde, nie pamiętam starej edycji Shot GDE, ale to chyba ładniej wygląda. Ładniej, na pewno ładniej. Dobra, wyglądam perfekcyjnie. Co tu jest w ogóle? Jakieś... Damy na Shoot GG. Forsa. Forsa. I eksplozja. Zajebiście. Użyj tab, aby otworzyć... Ej, fajne. Ej, zajebiste. Dla nowych bojówkarzy na pewno to podpowiada takie przydatne komendy, wiecie, o co chodzi. Tutaj patologia się dzieje, patologia. Jakaś topeczka. Ej, nie, no ogólnie ładnie to wygląda. Jest optymalizacja naprawdę wzorowa. To nie chcę. Nie, no ładnie to wygląda, widzowie. Tak dawno się nie strzelałem, że ja ogólnie jestem niepełnosprawny, ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra, jak się strzela w tej grze? Nie da się strzelać w tej grze? Halo? O, widzicie, mogę strzelać. Siła kiełbasa, moc kiełbasa. Lecimy, lecimy. RDM, sieka. O cholera, pedofilia. Pedofilia się szerzy, łapy. Ej, jak on nie... Jak to coś żyje? Jak to też żyje? Ej, nie wy...
Strzelaj, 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 Tomek, strzelaj.
Nie, bo jesteś adminem i mnie zbanujesz.
Ty kurwa.
Haha, wiedziałem. Podaj się. Podałem go. Ale... Nie śpi. Ej, bojówa tam wysiadła cała. O cholera.
Co tu się dzieje?
Strzelam się, strzelam się. Kurwa, auto mi ukradli.
Co tu się dzieje?
Siadam do ciebie właśnie. Jedziemy na piw-paw. Podaj się. O!
<laughs> Proszę nie! Kurwa, co ja zrobiłem? Przepraszam, jestem niepełnosprawny, przepraszam, przepraszam, ja jestem niepełnosprawny, przepraszam, jestem niepełnosprawny.
No. No i ma za RDMA, no.
Masz bana za RDMA.
Ziomek na godmodzie lata, nieźle?
Na Godmodzie jestem. Ty.
Kolego, na czym ty latasz?
Xaris.xshop. <laughs> Dobra, serio? Ja miałem zbugowane BW, on myślał, że ja na godzie jestem? <laughs> Co za debil. Nie wytrzymam jeszcze. Już mogę dać sobie w tytule. Zostałem cheaterem na Shot GG. Patrzcie, wyjeżdżam tutaj i tu... O Boże, tu już sieka jest. Jebany klopsik, sropsik. Ja bym tu chciał roleplay podgrywać. O! Pedofile do mnie strzelają, pedofile strzelają, uwaga. Przepraszam.
Oby ci stara na raka zdechła.
Dzień dobry, dobry, dobry.
No. Kurwa, to po rodzicach tylko umiesz wyzywać. Nie ma RDM.
A, serce, serce zawał, kurwa.
Ty, nie mogę mu... Ej, zepsuło się coś, sorry. Przepraszam, już nie będę. Nie będę cię strzelał, dobra? Ej, dogadamy się.
Nie no, kurwa, gościu, pojebało cię!
Pa, jebnę mu. O kurwa, nie jebnąłem, przepraszam, jedź dalej.
Kurwa, chłopie, wyjebałeś! Wyjebałeś mi RDM-a, kurwa!
A co to?
Chłopie, RDM-a mi wyjebałeś!
A co to jest?
No tu chłopie się roleplay odgrywa, kurwa!
A kurwa, sorry. A, sorry, bo to nie ty.
Strzelaj do niego, kurwa!
Co ty odpierdalasz? Czemu mi RDM robisz?
No nie strzelaj do niego, kurwa, tu jest RDM!
Nie robi ci RDM-a, robi ci VDM. To jest VDM, VDM.
Jeba.
<laughs> Co się kurwa?
Chłopie, RDM-a, kurwa, robisz!
Przepraszam, przepraszam, mógłbyś nie strzelać?
Za to jest, kurwa, ban!
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
Kto tu robi RDM?
No nie, bo ja go poddałem, wiesz?
On mi robi RDM-a, on mi robi RDM-a, zgłoś go.
Możecie się poddawać.
Jakiego RDM-a ci kurwa robię, zaczynasz do mnie bombić.
Ale człowieku, wiesz, że tu nie można poddawać?
Zgłoś go, zgłoś go. O!
Tu nie można.
Weź go zbanuj, zbanuj go.
Nie możesz tu poddawać.
Weź go na pracę do. A ja sobie zlutowałem jakiegoś karła i mi dobrze. Ej, gościu.
Był RDM-a robisz?
Gościu, nikt ci RDM-a nie zrobił. Tylko VDM-a.
No kurwa ta!
VDM-a.
Proste, proste!
<laughs> Co tu się dzieje? No i widzowie, tak się zdobywa właśnie przedmioty na tym serwerze. Robicie RDM-y. Jest ogólnie spoko, tak. Ogólnie chorzy psychicznie ludzie tutaj grają, ale nie zwracajmy na to uwagi, tak. Co tu się... O ty. Masz perma. Pa, jaki RDM masz? 549. Napisz na niego report. 549 RDM. 62 adminów online. O co tu chodzi? A się patrzy w ziemię, to jakiś haker. O cholera. RDM, o cholera. Nie wiem gdzie, nie wiem skąd. Dobra, widzę. Okej, zgłaszam tych graczy. A i mam BW, nie mając BW. Nie mamy BW, możemy teraz siekać borowików. Patrzcie to. Tutaj prawie dostał. Dosłownie centymetr nad głową mu przeleciał. On strzela do mnie, on tak nie może być. Mamy tutaj przeciwnika. Przeciwnik właśnie będzie leżał. On jeszcze o tym nie wie, ale ja o tym wiem.
Aha, okej. Ja dzisiaj mam goda, wiesz? Odpaliłem goda. Jestem cheaterem, wiesz?
Nie, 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 proszę.
Jestem cheaterem. Właśnie demoluję na ciebie betoniarkę. Betoniarkę masz na głowie, dobra? No bierzemy Sandy Greenson, ta teraz Sandy. Ej, pedofilu. Oho. Strzelają do mnie. Dobra, nie wytrzymam psychicznie w tej grze. Naprawdę. Czemu ja leżę nie leżąc? To jest też najdziwniejsze. Co on ma w ogóle na tyle? Jakiś parawan. Co to jest, ty? Chłop jedzie z parawanem. A ja jadę ostatni raz się O cholera, RDM. Dobra. Pedofile tu grają. Wychodzę stąd.